Witam Was w pierwszym odcinku Pogromców Mitów z Brawl Stars. To ja, mister YouTube. A dzisiaj jest ze mną...
Super.
Dzisiaj będą trzy mity. W następnym odcinku też będą trzy mity, ale może się też zdarzyć, będzie, że będzie więcej. No to przechodźmy do pierwszego mitu.
Może z pięć.
Pan ma z tyłu ukryty uśmiech.
Dobra.
Mamy już tutaj pan w lobby.
Dobra.
I jak widzimy, tutaj jest na serio uśmiech. Więc mit potwierdzony. Kiedy Bibi uderzy Karla na ulcie, to ult Karla się wyłączy. Jak widzicie, już mój brat jest ze mną. No to zaczynamy.
A czekaj, ej Michał, musimy, musimy zrobić starcie z botami.
No tak.
Dobra, czekaj, to... Dobra, zrobić...
Sorka za wpadki. Zrobię przerwę. No to zaczynamy.
To będziesz miał jakoś tutaj grać, dobra? Ale nie podnoś tego telefonu. O, Michał, chodź. Heja. Odejdź. Dobra, naładuj ulta.
Trudno się klika.
Naładuj ulta. Odejdź. Sorry. Dobra, ładujesz ulta.
Wierz mi, trudno jest.
Dobra. I teraz mówisz.
Czas na ulta. No i ult się zatrzymał, czyli mit potwierdzony. Brawl Stars jest błąd, który pozwala mieć Star Power innej osoby, znaczy postaci. Mam już tutaj Rosę, teraz szybko muszę nacisnąć Primo. I potem szybko nacisnąć wypierz i start.
Mam propozycję, mogę to zrobić, bo ja to umiem bardzo szybko. Zrobić to?
Dobra. A i sorka za znowu błąd, bo powiedziałem osoby zamiast postaci.
Oj, dobra.
Nie wyszło. Weź Rosę.
Trzeba, trzeba mieć szczęście. Dobra, i zobaczycie.
Powinno pójść.
Będzie Star Power Rosie.
Powinno pójść. Powinno pójść.
Dobra, to tutaj już będę grał. Zacznę.
Zran się trochę i no wiesz.
Dobra, chodźcie, boty, rańcie mnie. Dobra, i patrzcie. Oj, coś nie wyszło. Proszę. E, dobra. E, oglądaliśmy u jednego youtubera, Citroxa to i mu to wyszło, ale nam widać, zrobiliśmy to w zbyt wolnym czasie i troszeczkę nam to nie wyszło. To najwyżej zrobimy jeszcze drugą próbę.
No to jesteśmy z powrotem. Maksi, rób to.
Dobra, ale mogę wziąć inną postać?
Weź El Primo.
Dobra, niech będzie. To trzeba mieć takie wielkie szczęście, by to się przytrafiło.
Fuck.
Dobra, teraz tutaj. Elcio. Kurde, mój ja czasami nie łapie. Trzeba mieć takie szczęście. No widzicie, jakie... To jest takie uparte, że aż trochę... Wiecie, wkurza. I to jakby co, to nie był środkowy, tylko wskazujący. No, chyba to za późno zrobiłem, ale zobaczymy. Najwyżej to zrobimy to jako niewyjaśnione, prawda?
No.
Dobra, ale jest znaczek Star Powera. Dobra, halo, zrobię mnie tik. Dobra, nowa postać. Dobra, chyba musimy to zrobić jako mit niewyjaśniony, bo jakoś to nie wychodzi. Na moim telefonie to wychodziło. Ja już zrobiłem to na moim telefonie.
Dobra, to mi niewyjaśnione. Ha.